Jo siemanko, z tej strony. Naprawdę obiecuję teraz, że w kolejnym odcinku będzie, że coś wytnę z kartonu. Tylko dzisiaj zrobimy eliksir. Ale ja go wypiję dla was i zobaczycie, że ja się dla was poświęcam. Na razie się woda w czajniku gotuje. Dopiero wstawiam też z minuty, trzeba poczekać lub pół. W tym garnuszku będziemy robić naszą miksturę. Dobra, idę po papier. Sobie poręcznik papierowy. A to będzie gorąca woda, bo to przecież mikstura. A mikstura, to wiecie, w garnku czarownicy jest w tym czarnym takim kotle, to przecież tam się, myślicie, że jak, że tam jest zimno, tam jest gorąco. Kurczę, pomyliłam, bo moja mama będzie wynosić śmieci, czy tam mój tata. I zapomniałam, że w szufladzie nie ma, bo ja mam taką dużą szufladę i tam mamy kubeł na śmieci. A teraz zauważyłam, że mój kubeł na śmieci stoi w innym miejscu. No to widzimy się, jak ta woda się zaparzy. Woda już jest, ale dym leci. Da, przelewamy do naszego garnuszka. Mało strasznie, ale dobra. Otwieram, uwaga, czy mnie nie chlapnie. Strasznie mało, no dobra. Dobra, mam już tutaj wodę. I syrop klonowy, ale niestety się kończy i tam mam drugą butelkę. Okej. Strasznie mało go jest, ale... Teraz strasznie mało go zostało, że mamy drugą butelkę. Drugi krok, niestety nie dodam mleka, ponieważ ostatnio już robiłam takie eksperymenty i niestety mleko mi zafarbowało i nic nie widziałam w kotle. A, Jezu. Jest jakiś dziwny zapach. Czekajcie, telefon. Teraz cukier. Czekajcie, Jezu, ręce mi się kleją teraz. Wytrę spodnie i będzie po sprawie. Dobra. 2 łyżki cukru.
Dobra, tak naprawdę 4. Bo to będzie mikstura słodkości. Ja mamy już dwie rzeczy dodane. Teraz wracam. Gdzie to, gdzie to? Kurczę, gdzie to jest? Bo miałam tu takie jakby kręcidło, czym się kręciło. I muszę do toalety, no dobra, nie podczas filmu. A niestety już nie, gdzie jest to kręcidełko. To łyżką wymieszam. Teraz trochę herbacianki. Herbacianki. O nie, to tylko taka jest, dobra. Szkoda. Ja na koniec to wypiję. Ale nie do końca. Wezmę kilka łyków. Przepraszam widzowie, ale tak się nie da. Muszę się iść bardzo załatwić. W kolejnym odcinku dokończę. A w tym czasie to ostygnie.